I witam gorąco, pierwszy dzień wiosny. Mieliśmy dzisiaj jechać zdalnie, ale <laughs> pojedziemy oryginalnie, bo dzisiaj wiosna to wagary. Wszystkiego dobrego, słońce pali, ruszamy, jedziemy. No i mamy wszystkich. Witam. Chorąży rower chce kupić na zmianę, na zimę.
Bierz mu, bierz mu te narkotyki. Chris narkotyki ma. O, zabierać mu, zabieraj mu.
Dawaj to, dawaj. Dawaj to.
No, się szprycuje już. Już się szprycuje. No.
Gdzie?
<laughs> Jesteśmy w Kamionkach nad jeziorem. Tu czekają, czy piwo otworzą, bo pić im się chce chłopakom. Podobno ma ktoś przyjść tu. Zobaczymy. I wyłania się powoli panorama chełmżyńska, jezioro chełmżyńskie. Właśnie tam jedziemy. Na razie mamy pod wiatr. Jesteśmy w Chełmży, widać katedrę, jeziorko. Jeszcze bestia na jeziorze jest trochę, ale już siada, siada, jeszcze 2 tygodnie i będzie bajeczka. Dzisiaj pięknie słoneczko grzeje, 380 watów na metr kwadratowy ziemi daje, także pięknie jest. No musimy setkę dziś zrobić, no bo jak inaczej. Trzecia fala, 3 rowery i 3 piwa. Jesteśmy w Chełmży. Piękna promenada przez jeziorko, jak widać. Chełmża morze.
Jak masz 2 centymetry, to nie kurwa na lustę.
Tu Chris kusi chorążego, żeby na lód wszedł, bo mówi, że jak ptaki stoją, to i chorąży się utrzyma. I jesteśmy w centrum Chełmży już.
Tu jest pomoc dla tych.
I wyjeżdżamy z Chełmży. Widzimy z prawej strony planetarium. I zajeżdżamy na naszą stację, na kawę rowerową, bo to dzisiaj pierwszy dzień wiosny, to trzeba kawy wypić wiosenną.
Idziemy tu chorążemu dać kawę za dobrą jazdę dzisiaj. I mamy już kawę rowerową. Wiosenna panienka. Pierwszy dzień wiosny.
Marcin, Marcin, Marcin muszą być.
My na wagarek. Marcin, Marcin.
Daj mu.
Tak. Trzymaj mi kawę. Co ja mu Marsa dam? Masz Marsa, Jurek, bo dobrze jechałeś dzisiaj. Proszę. Aha.